Tego snajpera.
A gdzie jest ten snajper?
W oknie snajper jest.
W oknie po prawej stronie.
Zaraz, zaraz.
Snajpera w oknie. Chować się.
Snajper w oknie.
Pod murek wszyscy. Dobra, wstajesz, biegnie, nie poddawaj się, kurwa.
Biegiem nie strzelam!
Proszę.
Hajka podkręcony? Pilnować się, jedynka do Brainera, dwójka ze mną. Kto ma dym?
Film kręcisz?
I film.
I będzie wrzucony potem?
No? Będzie, będzie.
Chciałbym pozdrowić mamę za to, że dała mi pieniądze na naboje.